Siemaneczko, moi drodzy, tęskniliście za nocką w kostnicy? No to lecimy. Tara, ta, tara, ta, ta, następna nocka w kostnicy. Ty, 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 ty.
Be dead.
Dobra, weźmy sobie wszystko. Pyk, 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 klucze, pyk, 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 pyk i lecimy. Lecimy, proszę państwa, zobaczmy, co tym razem spotka nas na tej nocce w naszej wspaniałej, cudownej, fantastycznej kostnicy. Okej. Okay. Drzwi zamkniemy, cyk i lecimy. E, lecimy, pyk, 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 otwieramy, zamykamy już elegancko. Otwieramy, bierzemy notesik i lecimy. Lecimy, proszę państwa, pyk. I bierzemy to, pyk.
At least I can keep track of things.
Weźmiemy sobie od razu świsteczek. Zobaczmy, czy już coś jest. O, już jest pierwszy znak, bardzo fajnie, tylko gdzie on będzie? Będzie w szufladzie, tak jak kiedyś? Jest w szufladzie. Te z dwoma laseczkami. Ja mam jedną laseczkę. <laughs> Nie, nic, nic, nic. Te z dwoma laseczkami to było to. Okej, dobra. Weźmy sobie drugi od razu. Jak na sam początek to już mamy symbol. No to fant- o, już drzwi zamknięte. Już się kurwa zaczyna, nie? Już się zaczyna. Już się zaczyna. No. Dobra, weźmy sobie naszą kozetę petkę. Okej, pyk. I zobaczmy, kogo dzisiaj mamy. Kogo dzisiaj będziemy mieli. A więc tak, dzisiaj zaczniemy może z prawej strony. A jak? Dzisiaj mamy Ronnie Downs, Franciska Haley, Franciska Haley i Houston Perez. Okej. Najpierw sobie weźmy Ronnie Downs. Panie Downs. A pro... Nie, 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 nie bawimy się światem, kurde. Nie bawimy się, absolutnie nie bawimy się światełem. Okej. Panie Downs, dzień dobry. Ja wiem, że pan zapada w wieczny sen, ale no niestety, dobra. Ma pan coś na, na ryjku? Na ryjku nie ma pan nic, okej. Na klacie tam widzę, że już jakieś potłuczenie, ale to nie z tej strony. E, na plecach nic nie ma. Proszę pokazać ręcomymy. Na ręcomymach, o, jakiś taki dziwny brud, może da się zdrapać. Nogi śmierdzą, znaczy przynajmniej prawa. Prawa stopa śmierdzi, lewa nie śmierdzi. E, lewa ręcomyma, stalagmatytów też nie ma. Tu na klacie było, o, śmierdzi.
There we go.
There we go, ok, czyli wszystko. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Record system. Name Ronnie Downs, A G pięćdziesiąt, right arm, p, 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 right arm, right leg, pyk, left shoulder, pyk i mamy wszystko. Submit, cyk, elegancko. Weźmy sobie kodzik od razu do, do komputera.
Um, kodzik mamy cztery pięć... Czekaj. cztery pięć pięć cztery siedem, ok. cztery pięć pięć cztery siedem. Dobra, cztery pięć pięć cztery siedem, ok. Eee, cztery pięć pięć cztery siedem, enter, ok, to już mamy, cyk, pyk. Ok, weźmy sobie wydrukowane i idźmy z tym raportem. Ła, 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 ła. Ok, pyk, raport. Mamy tutaj jakiś znak? Nie? Ok. Drzwi do łazienki otworzymy. Dobra, mamy tu coś? Nie? Ok. Dobra, to teraz tak. My musimy teraz e, zaszyć ryjek. Proszę pana. E, zszywacz do ryja już jest. Zszywki do ryja już mamy. Panie Downs, chciałbym panu powiedzieć, że w tym momencie będę panu zaszywał twarz. Proszę bardzo. Pyk, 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 pyk i cyk, cyk, cyk. Zaszyty ryjek. Teraz eye-capsy. Eye-capsy mamy tutaj, ale nie chciałem tego otworzyć. Proszę zamknąć. Eye-capsy panu wsadzę w oczy, bo nie w tyłek. <laughs> Ok, mix embalming fluids. Dobra, to teraz tak. Glutar helbydydyde, czyli moje ulubione. Glutar helbydydyde. Ok, tu nic nie ma, to teraz tak. Metanol. Pyk. Oj, oj, nie, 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 nie robimy tak. Nie, nie, nie krzyczymy. Nie krzyczymy. Nie krzyczymy, powiedziałem. Przestań się znowu wydzierać. Nie. Idź. No właśnie, już, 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 już cichutko, cichutko. Okej, wypierdzielaj mi stąd. Poszło mi stąd, już. No, dziękuję bardzo, dobranoc. Dobra, o, już, już techno. Tak. Tak. Nie pukać, dzięki, nara. Okej, lecimy. <laughs> Proszę mi nie zamykać drzwi już. No. Zaczyna się, zaczyna się. Już, kurczę, jakieś, nie wiem, nawiedzenia, coś, jakieś pierdolety. Okej, zobaczmy. Pyk, pyk, okej, jeszcze, aha, ten. Painful Regentent. Tak, okej, proszę bardzo, pyk, pyk, okej, wszystko. Co? Co, co, co? Okej, teraz to, teraz potrzebujemy tak, skalpel. E, tu, tu, okej, w szufladach nic nie ma. E, to potrzebujemy też. Te ala takie nożyczki, skalpel, dobra, wszystko mamy. Pyk, cyk, myk, pyk, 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 tubing i włączamy diesla. Uwaga, trzy, dwa, jeden, moi drodzy. Co? Drzwi się otworzyły? Tak, ja wszystkie drzwi pootwierałem. Włączamy diesla. Teraz yy, czekotubka była tutaj. Teraz musimy czekotubkę napełnić. Wziąć napełniacz do czekotubki, proszę bardzo. I zobaczmy za znakiem. Będzie jakiś kolejny znak? Nie jeszcze. O, pro... nie, no naprawdę. Już zaczynacie mi światło gasić, cieciupluchy zasrane. Zaczyna się. E, już odbieram. Hello?
Hello?
O, nie, nie jestem Rebeka, jestem Paweł. W kiblu chyba będzie ten znak, a jak zawsze. Okej, tu mamy L z kropeczką. L, czyli L jak e, lobotomia. Tak, okej, pyk. To sobie wyciągamy. Zaszywamy. Teraz L. L sobie musimy wziąć. L, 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 L z kropeczką. To, to sobie. I następny teraz wacik. Tak, następny wacik. I nadziewamy czekotubką. Czeko, czekolada. Dla wszystkich czekolada. Ła, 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 ła. Proszę pana. Proszę bardzo, wypełniamy czekoladą. Nie już marmoladą, tylko czekoladą. Czeko, czekolada. A ciekawe jakby tak, bo później musimy i tak spalić jedno ciało, nie? A ciekawe jakby w jedno ciało wlał trochę oleju
There we go.
i wsypał po prostu trochę ziarnek kukurydzy, nie? <laughs> I takie ciało wtedy do pieca i wiecie, popcorn. Puch, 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 puch. Nie, Paweł, ty masz nasrane w głowie. Mhm. Ty masz nasrane w głowie, Paweł. Popcorn po prostu. Okej, potrzebujemy jeszcze... Moisturizer jest. Proszę nie pukać mi w szybę. O. A to gdzie teraz coś ktoś pukał? Dobra, otworzymy okienko. Otwórzmy sobie okienko. Nikogo nie ma? Nikt nie przychodzi, ani nic? Okej, jeszcze nas nie, po, nie pogięło całkowicie. Okej. Pyk.
Right.
Okej, alright. Dobra. Panie Downs, idzie pan ze mną teraz. Z powrotem muszę pana wsadzić do zamrażarki, żeby yy, po prostu pan nie odpierdzielał głupot. Także panie Downs, i proszę bardzo, i idzie pan do zamrażarki. Teraz wyciągniemy panią Franciskę Haley. Pani Franciska, o już widzę, że ma zadrapanie na, na klacie. I pani Franciska jest bardzo uśmiechnięta, nie wiem dlaczego. Dziwne. Nie dość, że podrapana, to jeszcze uśmiechnięta. Dziwnie na mnie patrzy. Ale dobra, pani Franciska. Na, y, na ryjku coś jest. Okej, tutaj już nic więcej nie ma. Teraz tak, klata z jednej strony y, na, na ten, za, zadrapanie. Ręcomymy, niech pani pokaże. Okej, na ręcomymach nie ma nic. Stopa. Prawa stopa śmierdzi, nawet bym powiedział, że to jakiś grzyb. Jakiś taki grzyb. Na lewej, na lewej nodze w ogóle jakieś takie, nie wiem, o tu zadrapanie też.
There we go.
O, ja, ja już mam swojego kandydata, kto będzie naszym kandydatem nawiedzonym. Ale to tylko mój kandydat, żeby nie było. Okej, cyk, right shoulder, pyk, right leg. Pyk, left arm. Pyk, left leg. Pyk, okej, submit, pyk. Dobra, zobaczmy za następnym znakiem. Hello? Są jakieś duchy, demony, zjawy albo coś?
Nie. No okej. To nie. A zobaczmy tutaj. Tutaj też nie ma. Okej, podnieśmy raport i idziemy z raportem. Hello? Jest tu kto? Nie? Okej. A tutaj mamy coś? Nie? Okej. Okay. O! Siemanko. Okej. Um, z, najpierw musimy zaszyć zszywacz. Zszywki. Okej, zszywamy ryjek. Pani Franceska, żeby pani czasem nie gadała, muszę pani zaszyć ryjek. Także zszywam. Jak ktoś właśnie przebiegł gdzieś. Okej, albo coś przebiegło, o może tak.
There we go.
Okej, teraz eye-capsy. Cyk, znowu otworzyłem szufladę niepotrzebnie. Eye-capsy też wsadzimy do oczu, proszę bardzo, proszę pani, cyk, pyk.
All right.
Okej, teraz, okej, teraz musimy e, balsam. Can, will you help me? No. Mm-mm. Nie, e, e. Nie pomogę ci, bo mam robotę i chcą, znaczy chcą, ja chcę ją skończyć i iść do domu. O! Teleportnęło mnie znowu, okej.
I, I, I'm missing something.
A, a.
I, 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 I'm, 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 I, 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 I'm, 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 I, I, I'm, I, I, I'm, I, I'm, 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 I, I, I'm, I, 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 I'm, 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 I'm missing something.
Jaki beat poleciał. <laughs> Hello?
Yo, I saw you be hiding at Billy's place.
Tak.
Your dad's being a total fucking loser. We're heading down to the beach in just a sec.
Okej.
Grab your kit and get down here quick.
Tak, pyk, pyk, pyk. O, siema. Ju, ju, ły, ły, ły. Zrobimy sobie przysiadów kilka. Cyk, cyk, cyk. Okej, dobra, bierzemy i idziemy. Cyk, dobra, musimy teraz tak. Cyk, ły, ły. O nie, zesikałam się po prostu. Znaczy zesikała, w sensie ja mówiłem jako ona, bo ona to jest kobieta, więc nie, że ja, ja mam fifloka, ja mogę to udowodnić. Znaczy, nieważne, niewa-, nic, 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 nic.
You did this to me. It's all your fault.
Okej. O nie! O nie! Oj, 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 oj. <laughs> Demon przyszedł. No i co? I poszedł, okej. Dobra. Co my robiliśmy ogólnie? Co my robiliśmy? A, jeszcze ten. E, jeszcze Reagent. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Ły, ły. Okej. Skalpel, cyk, bierzemy wszystko, nacinamy. No, pyk, pyk, wkładamy, pyk, pyk, pyk i odpalamy diesla. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Zobaczmy sobie za następnym. O, o, o.
Yeah.
Okej, gdzieś tutaj.
Na ścianie będzie? Na ścianie, okej. Piąteczka taka, ala piąteczka z, z kropeczką, dobra. Piąteczka z kropeczką. Dobra, teraz piąteczka z kropeczką. Czyli to, okej. To pyk. I jeszcze jednego nam będzie brakować. Elem elegancko. A, weźmy sobie od razu czekotubkę. Czekotubka. Czeko nadziewarka, okej. Wyłączamy, tak, powiedziałem to, wyłączam. Czekotubką nadziewamy czeko...
I'm missing something.
Aha, co? Aha, nie, nie, na, nie nalałem czekolady, okej. I teraz nadziewamy czekoladą znowu. Uwaga, trzy, dwa, jeden, nadziewany czekoladą. Nadziewamy ptasim mleczkiem. If you know what I mean. <laughs> Dobra. Zobaczmy. Zobaczmy. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Uwaga. Jeszcze raz? Nie, okej.
There we go.
There we go, okej. Mix cleaners in the bathroom pewnie teraz, nie? Zobaczmy, mamy już ostatni, nie mamy, dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk, cyk. O, pro, nie, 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 nie. O, no tak, sam se zgasiłem światło teraz. Czekaj, gdzie tu się zapala? Tu. Proszę mi nie gasić światła. Już wiele razy to mówiłem po prostu. Cieciopluchy zasrane. Okej, pyk, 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 dobra. Jeszcze będziemy potrzebować zaraz moisturizera. Ale to za chwilę. Okej, tutaj też nic nie ma, dobra. Okej, weźmy sobie moisturizer. Pyk, moisturizer i teraz e, jeszcze nawilżmy ryjek pani Francesce. Pani Franceska, proszę bardzo, czy Franciska. E, proszę bardzo.
All right.
Alright, okej. Okay. Okej. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Okej. Teraz tak, pani Franciska czy Franceska, cyk. Jeszcze został nam Houston Perez. Okej. Houston, I'm going down. Proszę nie pukać, dziękuję. O, pan na początku miał, znaczy pan miał takie zakola, czy, no miał, bo nie żyje. E, takie zakola jak ja na początku miałem, a teraz już mam jedno wielkie zakole. <laughs> Okej. Na ryjku coś jest? Okej, na, na, na ryjku nic nie ma. Dobra, to tak. Na klacie już widzę, że jakiś grzyb. Jak można wyhodować takiego grzyba na klacie? Plecy śmierdzą też. E, tu zobaczmy, tu nie ma nic. E, stopy śmierdzą i to tyle?
There we go.
To już? Tylko trzy jakieś znaki? Pyk, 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 pyk. Right shoulder, right leg, pyk. O! Ej, pro, ale nie może pan tak sobie stać. No nie, what? <laughs> Co? Okej, okay, już ma głowę normalnie, okej, to by... <laughs> To było dziwne, okej, to było, to, to było, to było ciekawe. Jeszcze czegoś takiego chyba nie miałem, że w ten sposób głowę przekręcił, ten, przek-, przekręciła osoba na, na, na kozetce. Okej, najpierw musimy zaszyć ryj. Cyk, okej. Szybki do ryja, proszę bardzo. O, siema. O, i już poszedł, no. Nikt nie chce tutaj zostać. Samemu, kurczę, pracować zawsze jest problem, a jak, jak, e, jakieś demony przychodzą, czy duchy, to i tak sobie idą. No okej. Pewnie zostanę, zostanę sam sobie. Rebecca, come here, aha. Pewnie zostanę sobie sam, sam będę pracował i tyle, no.
In here.
In here, dobra, już idę, Raymond. Co złego może się stać? Pójście do piwnicy, bo Raymond mnie woła. Okej. So, little Raymond tu nic nie ma, okej. Ty coś masz dla mnie? Nie? Okej, dobra. A tu będzie Gollum pewnie. Ha! Mówiłem. Cześć, Gollum. O, ładnie klęczysz na kolanach. A modlisz się, okej, bo ja po... Nie, dobra, nic. Okej, to teraz tak, cyk, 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 okej. Pyk, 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 pyk. Pyk. O, jest. Mamy klucz, dobra, to lecimy dalej. Otwieramy drzwi, pyk, pyk, okej, dobra. Siema. Okej, mamy znak, wiemy, wiemy jaki znak będzie tam, okej, idę, dobra, grób, okej, pyk. Ja już normalnie speedrunuję tą gierkę. Ale tak. Um, zobaczmy. Nic się w sumie nie działo za wiele. Tym razem.
Sorry.
I'm sorry. Nie, spoko, luz. Rzuć mi jeszcze raz łopatę na tym. O, jeszcze raz. Okej, i jeszcze raz. Okej, dzięki. Bardzo fajnie z twojej strony. Rzucił mi trzy, trzy łopaty, przepraszam, ziemi na twarz. To ja tu leżę, w deszczu, na trawie. A robota, kurde, stoi, nie? No, no właśnie, najlepiej tak. Najlepiej tak, nie? A jak? Dobra. Kasy to by chcieli wszyscy, ale robić nie ma komu, nie? No. Dobra, co my tu mieliśmy robić? Zaszyć ryj, ta? Czy co? Tak, do końca ryj zaszyć, okej.
There we go.
Ryj zszyty. Teraz potrzebujemy co? A, iCapsy.
Rebecca.
Rebecca, it's me and grandma. O, babcia przyszła.
It's your grandma.
Cześć, babciu. Babciu, ja cię wpuszczę. Chodź, babciu.
I need you to let me in.
Chodź, babciu, ja cię wpuszczę tym razem. Chodź, babciu, chodź, ja cię wpuszczę.
I just wanted to visit you.
Cześć, babciu, jak ja dawno cię nie widziałem.
Don't you miss me?
Chodź, babciu. Nie no, oczywiście, że tęskniłem za tobą, babciu.
I brought you something.
No, przyniosłaś mi coś, no ale dlaczego to jest nóż?
I thought maybe you could slit your wrist for me.
A, nie, nie, pod, nie poderżnę sobie, nie, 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 babciu, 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 ja cię proszę.
Just a little cut.
Nie, babciu, nie zbliżaj się, bo jak podejdziesz, to ci tak z bani przypierdzielę, że się y, dwa fikołki do tyłu walniesz, okej?
What's wrong?
Możesz mnie zostawić? Możesz? Już? Ja nie wiem, normalnie jak babcia przychodzi, to tak, albo ze dwie dyszki wciśnie do rączki, albo jakiegoś cukierka, czy coś, a to nie, ta przyszła z nożem i chciała mnie dźgać, no. Babcia po prostu fantastico, nie? Okej, P, takie. You are too late, Rebecca? Nie, nie jestem za późno, co ty gadasz. Dobra. The door is open. No tak, bo przed chwilą otworzyłem, bo ktoś mi zamknął. Okej, P, dobra. Pyk. Dobra. Oczywiście, że drzwi są otwarte, bo ktoś mi je zamknął. A kapsy mamy już, czy nie?
I'm missing something.
No nie, oczywiście nie wziąłem. Dobra. Nie, nie, znowu po raz trzeci otworzyłem tą szufladę, co jest? Okej, eye capsy wsadzone. Pyk, pyk.
All right.
Teraz mix embalming fluids, okej, to teraz tak, glutar, bydydyde. Pyk, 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 metanol, pyk, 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 cyk. Tryk, tyk, tyk, pyryk, tyk, tyk. O, siemaneczko. Słuchaj, nie, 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 nie baw się, ja, słuchaj, kończę, to, to jesteś ostatni. Ja kończę robotę i spadam spać, nie? Bo wiesz, po nocce to ciężko, ciężko zasnąć. Także słuchaj, albo się połóż tutaj, albo, nie wiem, zniknij, przepadnij, wypędzam cię. Yy, demonomonie. Ja ci powiem tak, słuchaj. Idziemy na tak, na trzy idę do ciebie i ty sobie stąd wypierdzielasz, ok? Raz, dwa i trzy. H, O... O ty! O ty gagatku! Ale nie gasimy światła. Cwany byłeś, a? Ja chciałem przyjść, a to ty przyszedłeś do mnie. No, ty, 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 cwaniaczku, ty, ty, ty. Dobra, wszystko mamy, to teraz potrzebujemy... Aha. Nie, teraz jeszcze potrzebujemy tak, potrzebujemy to. Ym, potrzebujemy to. I potrzebujemy to, oczywiście, no i teraz cyk, pyk, pyk. No, cyk, pyk, pyk, pyk i włączamy diesla, uwaga. trzy, dwa, jeden, pyk. Dobra, teraz tak, czekotubkę, pyk. Napełniamy czekotubkę. Teraz nadziewacz do czekotubki, pyk. Okej, i mamy teraz. Proszę nie gasić światła, tyle razy już mówiłem. No i dlaczego za każdym razem jak gasicie światło, to gasicie w dwóch miejscach, nie możecie w jednym? Ja pierdzielę, ej. Ech. O, i jeszcze drzwi zamykają, no ile razy mówiłem. Nie zamykamy drzwi. Dobra, już, wyłączaj, no. I teraz, trzy, o. Cyk, pyk, pyk, bierzemy, cyk, nadziewamy czekoladką, uwaga, raz, dwa, trzy, pyk. I nadziewanko. Nadziewanko czekotubką. Pyk. Pyk.
No, pyk. I uwaga, jeszcze raz, ok. Jeszcze raz. Ok. Jeszcze pewnie raz będziemy musieli obrócić. A jak?
There we go.
Dobra, ok, teraz mix cleaners in the bathroom. Ok. Lecimy sobie do łazienki. Co my tu mamy? Pyk, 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 ok, mamy. Lecimy z powrotem. Ok, jeszcze nie mamy tego. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ok, jeszcze moisturizer. Siema. Ok, znowu ten, znowu wleciał w nas. <laughs> Wleciał w nas. <laughs> Ty, co on taki nagle znowu uśmiechnięty też? Czy teraz mamy już znak? O, mamy już znak, dobra. Weźmy sobie znak, cyk, cyk. Sigils of Demonic Names. Ok, więc teraz tak. To jest Immolation. I mamy tak. Mamy to, mamy to, mamy to, to jest to. Ok, to jest Balmet. Dobra, T na górze, L na dole, P po lewej. T na górze, L na dole, P po lewej. T na górze, L na dole, P po lewej i pięć na górze, tak? Czyli T, L, P, T, L, P pięć. Dobra, no i, i to jest fantastyko. Dobra, czyli wszystko już mamy. Teraz musimy tylko zobaczyć, który to będzie.
All right.
Alright, okej. Czyli jest wszystko praktycznie zakończone. Mało się działo na tej nocce, to trzeba przyznać. Bardzo mało. O, siemaneczko. No i poszła sobie. No dobra. Mogłobyś światło... O, o wzdrył! <laughs> Wzdrygnąłem się. <laughs> To było dobre, tego się nie spodziewałem. Normalnie to nie jest. Dobre, dobre, wzdrygnąłem się. <laughs> Dobra, chodź. Idziesz ze mną. A, a dlaczego właśnie? Co to się tak trzęsło? Wszystko. Jakieś bobo znowu było. Jakieś znowu bobo, bobo było. No dawaj. Chodź, okej. Idziemy. I teraz tak. Przy nim się działo najwięcej. O! Y, what? <laughs> Okej. Przy nim się działo najwięcej, ale mi się wydaje, że to będzie Francesca. Dlaczego? Ponieważ przy Francesce Francesca jest ogólnie ten. Francesca jest ogólnie podrapana. Francesca jest podrapana, więc wydaje mi się, że to będzie Francesca. Także wyciągamy Franceskę.
I Francesca. O, jednak nie Francesca, okej. Ogólnie... Ogólnie to u tego ostatniego, co go robiliśmy, to drzwi też napierdzielały. No to dobra, to jego wsadzimy do pieca. No dobra, to panie... Gonzales, czy jak on tam się nazywał? Panie... A, panie Perez. <laughs> Gonzales, tak. E, ma pan tutaj taką pamiątkę ode mnie. I... E, a, miałem napełnić olejem i... I kukurydzą, ale nie wyszło. Dobra, no to... E, to dobranoc. E, niech panu ogień ciepłym będzie. <laughs> Nara, trzymaj się, zobaczymy, czy dobre ciało. O, śmiał się, czyli możliwe, że to jest to. Zaraz zobaczymy, jakie będzie zakończenie. E, wszystko możliwe, że to... O, właśnie dostałem osiągnięcie spal pięćdziesiąt ciał. Okej. Czyli to było moje pięćdziesiąte ciało. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie. No zobaczmy. No i co się cieszysz? Cieszysz się, że po prostu... Okej. I pół! Fantastyko. I teraz wyjdzie jeszcze do nas, dawaj, ho. Ho, jeszcze ci nastukam, dawaj. Jeszcze ci nastukam, dawaj. No. Hap, ci na ryj. Dokładnie. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy dobre, czy złe ciało. A? E? Dawaj. No, pokaż. Pokaż. Dawaj.
You've come a long way.
You've come a long way.
It's nice not to be the one down there for a change.
Okej. Eee, dobre zakończenie, dobre ciało, czyli dobrze wybrałem.
It's just over?
mister Delver.
I think you can just call me Raymond at this point.
Dobrze wybraliśmy. To bardzo dobrze.
Do you always just pass out and wake up on the floor?
Bardzo dobrze.
It takes a lot out of me.
No to moi drodzy, wiecie, co tu będzie dalej, bo już na pewno widzieliście wiele razy dobre zakończenie.
I've never simply walked out of here, have you? You get used to it.
Także udało się, mam nadzieję, że enjoyowaliście, pomimo tego, że i tak dużo się nie działo.
Floor's better.
Jeżeli oczywiście chcecie mnie wspomóc, wesprzeć, e, wszystkie linki są w opisie, tak jak zawsze.
Raymond, will this ever end?
Dziękuję za wasz czas, dziękuję za to, że oglądaliście, komentować, lajkować, udostępniać, żeby przyszło nas jak najwięcej.
I honestly don't know. I've been doing this a long time, Rebecca. I've traveled all over, doing everything I can.
Widzimy się w kolejnych odcinkach, tak samo jak i na streamach. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, o swoje zdrowie fizyczne, jak i psychiczne, które jest najważniejsze.
I've never found anything that could put a stop to it. So no, I don't think it does.
I do następnego, moi drodzy. Mua!
So, we're just like this forever?
Buziaczki.